Witam wszystkich z tej strony Sursum. Dzisiaj pogramy sobie World of Tanks. Eee, dzisiaj pogramy sobie w World of Tanks. Eee, moje czołgi, jakie mam na stanie, to Ferdinand, poziom ósmy, T jeden Hardware, poziom piąty, to jest od ten czołg. Poziom piąty czołg Premium T czternaście, poziom piąty K W jeden, tier szósty K W jeden S, poziom siódmy K I S, I S, I S. No i tu mam jeszcze jakiś czołg yy, Japan, Japan, Japan pierwszego tieru, ale to jest taki, to jest, to on jest taki mało ważny. Ym, teraz tak zamierzam iść tak sobie w, um, wyekspić I S A, wyekspić I S A y, i dojść y, T jeden hardware'y do T dwadzieścia dziewięć. Do T dwadzieścia dziewięć, ale dzisiaj sobie zagramy, dzisiaj sobie zagramy jedną bitewkę K W jeden S M, a jedną I S M. Najpierw może K W jeden S. O, może kupię sobie jakiś na trzydzieści dni. Może kupię jakiś kamuflaż. Fajny. Aha. Kupuję kamuflaże. Okej. Akceptuj. Kup. Tak, kamuflaże kupiony, hajsu mało. Dobra. I jedziemy bitwę. Jedziemy bitewkę. Jedziemy. Hmm, ściągnąłem ostatnio też yy, War Thunder. No ale tak szczerze mówiąc, ten War Thunder tak mi zbytnio do gustu nie przypadł. Tak nie wiem, no ale zobaczymy, może, może coś nakręcę jeszcze z War Thundera, nie wiem, zobaczymy. Co to jest za mapa? Ukryta wioska. To ja wam powiem tak. Dawno nie grałem w Worlda i doszło wiele nowych mapek. Um, tej nie zbytnio nie, nie, nie kojarzę, ale z tego co widzę, widzę to tak, sobie pojedziemy tutaj i tutaj sobie staniemy, nie, nie dążymy. Tu gdzieś są skały, tam pojedziemy. Więc tak. Mi ładuje dziesięć sekund ogólnie i trochę się ścina przy nagrywaniu, z tego co zauważyłem.
Oho, się ścina trochę. No ale cóż. Tu się ścina, ale później się ścinać nie będzie. Dobrze jest, mogło być zawsze gorzej. Coś czuję, że to wygramy. Ci już pomocy wzywają. Ogólnie podoba mi się bardzo fizyka, jaka jest w tej grze zrobiona. Jest bardzo fajna fizyka, wszystko takie fajnie odwzorowane. O, A C M X, mam ci gościa, ja cię mam na, na hita. Znaczy no prawie na hita. Z tego działa to prawie na hita. Wyjedź, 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 wyjedź. Tylko pyk, cię nie ma. Ty myślisz, że ja wyjadę, ty głupi jesteś. Hmm. Tak, debil wyjedzie. Pyk. Fu, i go nie ma. O, i teraz kolejny. Fu! No gąskę mu zdjąłem, nie wierzę. Ale mi zarąbał, ej. Ale bułę żem zjadł. O nie. Przestrzeliłem! No nie wierzę! Jakże mógł przestrzelić? Hmm. Dobra, i chodź tu któryś tam wyjedź. Jedź, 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 jedź. Dobrze, wziąłeś go. O, gąski mi zerwali, zarąbiście. O, fuck! Ale żem zjadł. Uuu, ła. Uła, uła, uła. Korzystamy wrak.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Pięknie, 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 panowie, pięknie. Dobrze jest, dobrze. Ej, tutaj przegramy, jeżeli się nie cofniemy. Musimy się chyba cofnąć. Uuu! Wow!
Co? Powrót do garażu. Uła, ale żem zjadł. Ale cóż. Bierzemy Isa. Obyśmy tylko byli w mieście. Losuj nas w mieście. Ja chcę być w mieście. W mieście. Pyk, pyk. C. Do miasta, jedziemy do miasta. Hmm. Żeby ten, żeby, żeby T dwadzieścia jeden, T dwadzieścia dziewięć jechały ze mną. Te czołgi po prostu wymiatają. Są razem w Plutonie? Nie, nie są razem w Plutonie. E, to lipa. T dwadzieścia jeden jest T dwadzieścia. Gdzie jest T dwadzieścia? Tam jest.
Do boju!
Ale T dwadzieścia dziewięć naprawdę, ten czołg mi się tak podoba. Potem T trzydzieści cztery. Po prostu coś wspaniałego. A, przywitam się z wami, oczywiście. Sie, sie, siema. Ale ręki króla wam nie podam. Jedziemy. Jedziemy, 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 jedziemy. Fuuu. Cyk. Tam jest K W trzy. Okej. sto dwadzieścia dziewięć. Trzeba się ruszyć trochę. Dobrze.
To musiał poczuć.
To było piękne. Uuu. Ojojoj, T dwadzieścia dziewięć. Jesteś po prostu... Ała, ała! Dostałem Konga.
Dostałem gonga, ale to nic, to nic. Spokojnie, poradzimy sobie. Easy man. Pięknie, pięknie, pięknie.
To musiał poczuć.
Jest! Idealnie. Ła, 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 ła.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
Fu, fu, fu. Jak mi przykro. Ojojoj. Naprawdę. Przepraszam cię. Kurde, pantera. Jeszcze mi słońce nawala w oczy. Ała. Jest Tiger.
To musiało boleć.
Ładuj szybciej, ładuj szybciej, ładuj szybciej. Błagam cię, załaduj, zanim on przeje się. O, fuck. Nie zdążyłem. Idź w dupę.
Pocisk zrykoszetował!
Aj. Przyjąłem bułę.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Gąsienica uszkodzona! Może się zerwać w każdej chwili!
Pomocy.
Jednego mniej.
Pięknie, pięknie. To było cudne. Wiem, dziękuję, dziękuję.
Uuu, tego zauważyłem dopiero jak się pokazał na mapie. No cóż, no ale bitwy fajne wam powiem. Teraz ciekawe, co ci zrobią. No skoro... Skoro masz cztery fragi, to coś pokaż. To ma tą siódemkę, ma nie. Trzy! Pershing macie na hita, człowieku. O! Podpalenie. Bardzo dobrze. No mogłeś w niego trafić, nie? Nie zaszkodziłoby, naprawdę. No ale tysiąc H P mu zdjął, nie? A tym co zrobi, tym co zrobi. No Jezu! Strzel w niego! No po co się cofasz? Brawo dla ciebie, naprawdę. Wygrać ciężko będą mieli wygrać. Tego biorą już z dwóch stron. Zaraz K W trzy strzeli w niego. Charge. Ty niszczy tej pantery nie u-, no nie wierzę. Jeszcze pantery nie ubił. No po prostu nie. A tego chociaż ubijesz? No proszę cię, ej. Naprawdę? Mm. Brawo. T dwadzieścia pięć na dwa. Cudnie, po prostu. Porażka. Strzelec wyborowy, a jakże. Damage nie największy, no ale no jest. Dosyć spory. Nie wyszliśmy na minusie, więc no jest bardzo dobrze, wam powiem, więc wręcz, wręcz wyśmienicie. Ym. Dobra, to by było na tyle. Ja, że tak powiem... A w sumie jeszcze jedną bitwę K W. Nie, to nie, to, Heavykiem, nie, nie Heavykiem. Ferdynandem nie grałem dawno, Ferdkiem zagram. Zagram jeszcze tą bitwę Ferdkiem, a następny odcinek będzie, jak odblokuję nowy czołg. Tak szczerze, to nie wiem, kiedy to nastąpi. Ale coś dziać się musi na kanale. Przecież u, u, na dziesiątki mnie wywaliło. Dziesiąte tiery na ósme tiery. A płakać mi się chce. No nie. Ojeny kochany. Ciężko będzie, to gdzie zostałeś.
Dobra, jadę tam.
Ruszać się! Chcecie żyć wiecznie?
Może, może nic nie ubije, ale... Nic nie ubije, ale może... Ale może ginę. Kurde. Muszę w tym fertku sobie silnik zrobić, bo po prostu jedzie tak wolno, że... O Jezu kochany, człapie się i człapie. Dziesiąty tier. No nie! Dobra. Dobrze, że nie ma żadnych art. Bo z artami byłoby ciężko. Dobra, jadę w miasto. Mówiłem, że może nic nie, że nic nie ubije, ale może przeżyje. Oni tam już, oni tam już go załatwią. Tylko kurde, gdzie jest reszta? Tu Liwe został zniszczony, widzę. W którą stronę miał lufę?
To musiał...
Huu!
Dorwaliśmy go!
Dziękuję ci. I cię nie ma. Ponieważ to jest... Ponieważ to jest Ferdynand.
Rykoszet!
A ten rykoszetem poszedł. Dobrze. Dobrze mu tak. Jedz! Nakarmię cię trotylem. Ach, ołowiem. I no przegrywają tutaj, nie wierzę. Znaczy my przegrywamy. Mausik.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Ojej.
Tym go nie pokonamy.
Uuu. Gonga ban. Gonga, gonga.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy. Tym go nie pokonamy. Wynośmy się.